Generalnie te dwa obiektywy, jak widzicie, są bardzo podobne gabarytami, bardzo zbliżone. siedemnaście czterdzieści to jest seria Art, szesnaście trzysta to jest Contemporary. Widać to po wykonaniu, po jakości wykonania. W siedemnaście czterdzieści jest użyty materi-, są użyte zdecydowanie lepsze materiały. Jest tak jakoś przyjemniej wykonany, są dodatkowe przyciski. Natomiast jak widzicie, są bardzo zbliżone gabarytami, ale szesnaście trzysta jest ogniskowany zewnętrznie, a siedemnaście czterdzieści wszystko w środku. Dlatego też takie gabaryty, dlatego też to siedemnaście czterdzieści przy tym świetle i przy ogniskowaniu wewnętrznym jest prawie tak duże jak szesnaście trzysta. Co do obiektywów, siedemnaście czterdzieści przetestowaliśmy dla Was w fotografii, przetestowaliśmy w filmie, bo bardzo często jego poprzednik osiemnaście trzydzieści pięć był wykorzystywany do filmu i, i tak też go przetestowaliśmy, ale oczywiście na zdjęciach też. Oprócz tego, że testujemy dzisiaj ten super ciekawy obiektyw, którego jestem bardzo ciekaw, zrobiłem już kilka zdjęć, ale może nie do końca takie, jakie sobie wymarzyłem. To cały materiał, jaki tu widzicie, jaki będziemy nagrywać na placu Nowy Targ, nagrywamy Sigmą siedemnaście czterdzieści. Jeśli chodzi o szesnaście trzysta, miałem tu trochę trudności, dlatego że nie przepadam za tego typu obiektywami. Swego czasu pożyczyłem na jakiś taki wyjazd wakacyjny jeden z takich obiektywów którejś marki, nie będę wymieniał na głos której. Natomiast nie spodobały mi się zdjęcia na długim końcu, jakość ich drastycznie spadała i bardzo zraziłem się do tego typu obiektywów. Natomiast musiałem dla Was to zrobić, musiałem dla Was przetestować. Zabrałem go na spacer po górach, zrobiliśmy sobie wycieczkę z małżonką Szklarska Poręba Karpacz i to był strzał w dziesiątkę, dlatego że wymyśliłem sobie taki quest, że to szesnaście trzysta podłączę do R pięć i crop na R pięć na tej cztery, ponad czterdziestomilionowej matrycy będzie bardzo fajnie wyglądał. Pozostanie tych pikseli jeszcze do wykorzystania bardzo dużo.
Efekty pewnie widzicie w przebitkach, bo składamy ten materiał później. Ja jestem bardzo zadowolony z efektów, czy na szerokim kadrze, czy na długim, na długiej ogniskowej na końcu ten obiektyw jest bardzo dobry, sprawdził się. Nie przesadzałbym z tym, że on jest ciemny. W dzisiejszych czasach, kiedy te aparaty mają I S O użyteczne całkiem spore, to sześć siedem jest naprawdę bardzo użyteczne. Nie wspomniałem Wam jeszcze o stabilizacji, którą macie w tym obiektywie. Ona też się bardzo dobrze sprawiła. siedemnaście czterdzieści, szczerze powiem, nie pamiętam, jak to wygląda w siedemnaście czterdzieści, ale tutaj nie ma stabilizacji. Także ja szczerze jestem bardzo zadowolony z tego obiektywu. Nie filmowałem, może coś tam spróbowałem, jeśli mamy jakieś materiały, to, to wrzucimy. Natomiast yy, jeśli ktoś szuka obiektywu takiego uniwersalnego na wyjazdy, a nie ma za dużo miejsca, żeby się spakować, na minimum jedzie, na, pakuje się minimalistycznie, żeby wziąć tylko aparat i obiektyw, to nie ma lepszego obiektywu niż to szesnaście trzysta. Ja, mimo że byłem zarażony do tego typu obiektywów, przekonałem się. Przekonałem się też ostatnio, chyba, no powiem, to Nikona też wypożyczyłem do dwustu ten obiektyw i też byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Może po prostu czasy się zmieniły i te obiektywy z tymi długimi zakresami są, są lepsze, są poprawione. Także szczerze polecam ten obiektyw i całą serię nową do R F-a. Alleluja, że w końcu mamy obiektywy od Sigmy pod R F-a. Cieszmy się wszyscy i korzystajmy z nich. Do zobaczenia.